Proszę bardzo.
No jest rejestracja, proszę bardzo.
Natomiast bez obrazu. Zgodnie z artykułem 358 Kodeksu Postępowania Karnego.
Dziękuję bardzo, Wysoki Sądzie.
Jeszcze tylko tutaj mamy pan Ziębiński Sławomir Czesław. Po okazaniu. Dobrze, dziękuję bardzo, proszę.
Dziękuję.
Na podstawie artykułu 80 Kodeksu Postępowania w sprawach o wykroczenie prowadzimy odroczoną rozprawę w dalszym ciągu pomimo zmiany składu sądu. Na poprzednim terminie rozprawy obrońca był zobowiązany do przedłożenia materiału filmowego. Mamy tylko pismo.
Jest tylko pismo, Wysoki Sądzie, no niestety, jeżeli chodzi o zgranie filmu właśnie z portalu YouTube, jest o tyle jest to niemożliwe, że nie jest możliwe nagranie na płytę, czy ściągnięcie po prostu pliku do odtworzenia na płycie, dlatego wskazałam wyłącznie adres ewentualnie do odtworzenia. Oczywiście, jeżeli nie będzie to możliwe, no to nie będziemy się gdzieś upierać na
Momencik.
przeprowadzeniu tego dowodu. No ja nie miałam możliwości po prostu skopiowania tego filmu. Nie wiem, czy pan tutaj obwiniony
Ja uważam, że ten film jest bardzo ważny, bo on pokazuje te wszystkie zdarzenia.
Ale za chwileczkę, za chwileczkę.
Trzeba to zobaczyć. To jest dowód.
Jeżeli jest możliwość, to my podtrzymujemy wniosek ewentualnie o przesłuchanie świadków, którzy brali udział w tym zdarzeniu, czyli funkcjonariuszy policji w tym momencie, jeżeli...
To jak najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o kwestię odtworzenia na YouTubie, ponieważ mamy zablokowane możliwość odtworzenia, sąd się zwróci do administratora, żeby na kolejny termin rozprawy
Aha.
Mhm.
udostępnił możliwość wejścia na stronę YouTube.
Ja domyślam się, że to jest płatne, Wysoki Sądzie, dlatego są takie trudności, bo dlatego pewnie.
Zobaczymy, co na to administrator tutaj sądu, tak?
Dobrze, to dziękuję.
Proszę sądu, w sprawie klarowania chciałem zwrócić uwagę, że kamery świecą w sufit, a nie...
Tak, w dniu dzisiejszym rzeczywiście nie jest nagrywane rozprawa, dlatego że mamy problem, dlatego że mamy...
To proszę przerwać rozprawę. Proszę przerwać rozprawę, bo sala nie jest przygotowana.
Proszę pana, pan nie jest stroną postępowania, może pan opuścić.
No mój wniosek.
Panie szanowny, pan chyba przekracza swoje uprawnienia w tej chwili.
Sąd informuje, że jest problem z nagrywaniem, jest awaria systemu, dlatego jest tylko protokół pisemny składany.
Dlatego można to włączyć i...
I dlatego ma pan rejestrację dźwięku, proszę pana. Na podstawie...
Proszę sądu, udostępnimy to dla sądu.
Proszę opuścić salę rozpraw. Proszę pana, proszę opuścić salę rozpraw.
Dla sądu to. Przepraszam.
Zakłóca pan porządek.
Już nie będę nic mówił.
Sąd tłumaczy, dlaczego nie ma możliwości w dniu dzisiejszym nagrywania. Ma pan rejestrację dźwięku nagrywaną. Dobrze, to w takim razie wyznaczymy kolejny termin rozprawy, czyli strony podtrzymują wnioski zawarte we wniosku o ukaranie, o przesłuchanie pana Grzegorza Burczyka, Anny Wojtyńskiej, Jerzego Chałupickiego, tak?
Jak najbardziej.
Czy ze strony tutaj obwinionego jakieś wnioski, ewentualnie jeszcze świadków?
To znaczy, ja rozumiem, że to są świadkowie policjanci.
Tak, dokładnie.
No to ja chciałbym też zadać parę pytań.
Ale czy dodatkowo jeszcze?
Ja swoich nie, ja swoich nie.
Dodatkowych nie
Dobrze.
Ja mam kamerę jako świadek.
słyszałam.
Słucham? Dobrze, czyli na kolejnym terminie rozprawy spróbujemy odtworzyć ten zapis, który jest na YouTubie.
Kamerę i film jako świadek. Mhm.
Sąd się zwróci w takim razie do administratora. Wyznaczymy kolejny termin, to już jest termin majowy.
Mhm.
Czyli ewentualnie wszelkie wnioski w terminie 7 dni, tak żebyśmy mogli ewentualnie wezwać na ten termin świadków. Czyli tak, to jest 31 maja, proszę sobie zapisać, na godzinę 10. I tak do 12 proszę sobie zaplanować czas, tak? Czyli tak, 31 maja od godziny 9, od godziny 10, przepraszam, do godziny 12. Na ten termin zostaną wezwani ci świadkowie, którzy są zawnioskowani we wniosku o ukaranie, jak również sąd się zwróci do administratora tutaj sieci tutejszego budynku, żeby móc odtworzyć.
W tej sali będzie rozprawa.
Sala 24, tak. Mhm. I to wszystko. Dziękuję bardzo.
30, 30, 31.
31.
31 maja to jest środa, od godziny 10 do 12, sala 24. To wszystko, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Tak, zwrócić się do administratora celem rozważenia
Do widzenia.
Nie, nie, tak się nie da nagrywać. Nie. Do widzenia.
na termin.